W ogóle czekaj, oni zmienili.
Odpaliłem nagrywanie.
Zaproście typa do klanu, bo jest LOL Mikołaj u nas w teamie.
<laughs> No, panowie.
Nie gramy bohaterami, panowie, jakbyśmy my grali bohaterami, nie?
God without name.
O Jezus Maria,
No, mogę dowodzić?
Samowolka.
Samowolkę gramy.
Kurwa. Kurwa, ja chcę pochwałę mieć.
Ale oni tego.
No.
Mogę boska?
Taktyka to jest giera C, to nie wiem, jak trzeba tego.
No tak, ale ja dostaję pochwałę za dowodzenie łatwą.
Kto weźmie bohatera ma degrada.
Oj.
Dobra, tak mi mów.
To było dobre.
Tak mi mów, ja pierdolę.
Dwa wielkie umysły się spotkały.
Co się stało? Połowa teamu poszedł.
Ej,
Nie no, Hask ma większy umysł akurat, nie?
Dobra, super, brawo.
Kurwa, już ga... A.
Szkoda, że tylko że droidy mamy.
Na C są.
Gramy.
Skyhawk na C.
<laughs> Dobra.
Tam się nie zbliżam. Będziecie śmierdzieć.
No.
Zabiłem Faziego.
A to Michał już jest uczulony, znaczy uodporniony na ten...
Uczulony.
Na Skyhawk. Uczulony.
Ajo, o.
Taktyka rozpierdolić Skyhawk.
Tak jest!
Dawajcie na B od razu, dawajcie na B od razu.
Tak, lecimy.
Backspawny alfa, backspawny alfa. Backspawny alfa.
Jety mają?
Lecimy, lecimy, lecimy. Góra, góra, góra!
To będzie nielogiczne, że oni mają jety. No.
Dobra, wyczyścić te szkodniki.
Wyczyścić ten Skyhawk.
Ładnie ktoś na tym B.
Oczyścić.
Dawać B, dawać B, dawać B, dawać B.
B, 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 B.
Do jaja. Znaczy do tego.
Odpalać. Do jaja.
Do tego, do pytona. Do węża.
Dobra, nie, B sobie poradzi, dawać C, dawać C, dawać C, dawać C.
Boa, tak?
Ale tam jest Skyhawk.
Wyrąbane, dawać C. Mamy to wygrać, a nie Skyhawk.
Panowie, umyjecie się po treningu.
O plecy
Pusto, pusto, pusto.
Pusto, stary.
Oni z B idą, oni z B idą teraz.
Plecy macie.
Pusto to ma.
Plecy, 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 o, jet, jet, jet.
Idzie 10 typa z B, idzie 10 typa z B, uwaga.
Dobra, super, dzięki. Granat!
A tracimy.
Idą, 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 nadchodzą!
To co, Delta teraz?
Jet, jet, jet!
No,
A nie, Deltę mamy.
Nie ma go. Idzie ten Ark.
Cisnąć B, cisnąć B.
O, faja znowu.
Dobra, odpalam Arka.
Sas.
Ale się wywaliliście za zero, nie?
Potrzebuję respa na panu... A nie, bo wszyscy kurde wszyscy teammates z mojego teamu grają jetami.
Dobra, lecimy.
Jezus Maria, ile typa.
Nie.
Kim jest Stodulec?
Coś od nich.
Ej, mam
O, pajo znowu.
Chcę widzieć jeszcze jedną osobę, która się będzie kręciła na tym B droideko.
Akurat mam w teamie osobę, która Skyhawkiem śmierdzi, nie? Przepraszam cię, Michał.
Ja śmierdzę od dwóch lat.
Ej, deltę nam dają.
Dobra, walić.
Idę na deltę.
O, dużo idzie na B.
Dobra, mamy Grievousa na delcie.
A to słodziaszko.
B przejmij.
Czołg na Charlie jest.
Skaza leci jetem na Delta.
Teraz
Przyjmować to B!
No co ja robię?
Ła.
Nie wiem. A to mi przeszkadza.
Dobra, nikogo nie ma na delcie. Przez chwilę tam było.
Słuchajcie, mam problemy lekkie, panowie.
Picasso na Charlie. Nie ma go.
Fazi czołgiem na alfie jest.
Atakują A, Echo.
Becie ich zająłem. Trzy jety na becie.
Widzę.
Ej, jak myślicie, Fazi ma streama?
No to spróbuj się, ale tak Grievousa mamy, to luźno, to luźno. Echo luźno.
Nie, raczej nie.
Ten śmigacz na D. Leci.
Dużo ich na becie, dużo ich bardzo na becie.
Luźno, to luźno.
O Jezu.
Czołg na Echo, fazy na Echo.
Tommy mówi, że luźno.
Nie widziałem czołgu. Ale dobra, czołg też easy.
Nie, no nie, luźno, luźno.
Czołg też easy. Jety, jety, jety na tego czołga.
Dobra, Fazi jest na luźno, Fazi jest na luźno.
Ale ja...
Fazi jest bliżej.
C nam przyjmują, C nam przyjmują.
Nie ma go, nie ma go, nie ma go, nie ma go.
To jest tylko jeden jet.
Znika, znika, znika.
Idę.
Dobra, C, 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 C teraz. Nie możemy stracić C.
Nie stracimy.
Idzie jeszcze dwóch na C.
Leży.
Kolejny jet.
Jety chyba.
Drugi jet.
Nie ma go, nie ma go, nie ma go.
Leży.
A,
Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie.
I beta.
nie skazy.
Nie, Fazi nie ma.
Idziemy na B, idziemy na B.
Beta, beta, beta.
Pierdalamy B.
I do pieca.
Dobra.
U góry jest, u góry jest.
Na górze, na górze, na górze.
Ze spawna idą też.
Ze spawna? Gdzie ze spawna idą?
No z ich spawna idą, no.
Ale gdzie?
No z ich spawna, no do środka. Na środku kilku było.
No ale gdzie idą?
Delta, delta, delta.
Na betę, do środka.
Deltę tracimy.
Na Charlie.
No to mów gdzie? Mam stąd, gdzie?
Ogarniam delta już.
Odbijać mi tą deltę.
O, dwóch jest na delcie jeszcze.
Fajo na C idzie arkiem.
Tam podstawki na becie.
C nam przyjmują, C nam przyjmują.
Na C, na C, na C są.
Wbijam się na tą batę.
Jesteśmy.
Dobra, jesteśmy na basie.
Na C, R, C i Ark chyba.
A, bo to skaza.
Idzie, idzie, idzie. Idą, idą.
No to Fazi.
Nadchodzą. Nadchodzą na betę.
Bohater jakiś idzie.
Ja przejmuję.
Echo, echo.
Idę.
O, z bety się wylali. Na becie są chyba.
Lecę na backspawny Echo. Dwa jety. Nie, jet i podstawka.
Najważniejsze C, ale bronimy też E.
Jeszcze jeden został na echo.
O, Joda na becie.
Mamy Joda, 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 Joda na becie.
Eko czysto.
Go zabić.
Bijemy.
C przejmują, C przejmują.
C, C, C.
Czołg! Fire.
Bronić to Charlie.
Rozstrzelam w ten czołg.
Olejcie raczej tego Joda, albo się z nim ganiajcie po prostu.
Dobra, fire dead, fire dead.
Bija mnie.
Dobra, walić tego Joda.
Oj, dużo ich tu, dużo ich na C. Ale Fazi dostał przekopu.
Ja lecę tam jetem się wpierdolić.
Ja też.
Bijcie tego Anakina, nawet z łapki.
Wszystko tracimy. Echo.
Ja bety chronię, ja bety chronię.
Na echo 1 Z.
Eko. Przyjdą.
Na echo trzech ich jest. Czterech, pięciu, oj, oj, oj. Dużo jet.
Dużo jetów. Eko.
Alfa i B to tracimy.
Alfa.
Delta atakujemy.
Dobra.
Dawajcie alfę.
No dobra, na Alfie jest czołg, więc już
Alfa, alfa.
No alfa czołg.
raczej.
No, już przejdą.
Mamy Grievousa na delcie.
A, jeszcze echo straciliśmy, okej.
No, potracili.
Max spawny Delta. Dwa jety. Na delcie.
Czołgu zaraz nie będzie na alfie.
Ja idę na alfę jak coś.
Nie wiem, gdzieś pojechał. O, wrócił.
Kurde.
Przejmują C, przejmują C.
Krowa, krowa, krowa.
Jestem na Alfie.
I czołg. Na alfie.
C nam przejmują.
Mamy Kefika w teamie.
Skupmy się na Charlie, skupmy się na Charlie.
Dobra, przyjmuję Alfę.
Odbijamy te punkty.
Delta cały czas, to kurwa.
Alfę mamy. Prawie.
Na echo jest RC.
Jet na C się wbił.
Uważajcie na backspawna tej Alfy.
Dole, krowę ktoś wziął.
No widać.
Jet na C idzie.
Teraz echo dawać.
Na becie same boty.
Tam jest SAR?
Picasso leci na alfę jak coś. Jetem ma połowę, jest połowę zbite HP.
Dobra, wracam się tam. Krowa.
Czołgi mają, no.
Nie ma go.
Delta tracimy.
Zyskujemy, debilu.
No, stracimy, stary, stracimy, stracimy.
Kolejny jet jest na alfie.
Jet na C idzie. Jet na C.
Czołg jedzie, czołg jedzie.
Ta, jet na Charlie.
Cześć Crosshair, co tam?
Czołg A.
Jeden jet na Charlie.
No się tak nie wita. Wy gracie w Minecrafta?
Crosshair, gramy na SAR.
Na SAR gramy, na SAR gramy. Wywalaj, musimy się skupić.
Ja.
Witam dyrektorze.
Z Gierka Honor, z Gierka Honor.
No i poszedł sobie.
Na B jest czołg.
Oj, czołg jest na B, czołg.
Nie ma czołgu, nie ma czołgu na alfie. Ale cały czas coś
C nam przejmują.
Krowa jest między B a C.
przyjmuje. Nie ma. Obronione.
Na echo się wylali.
Dobra, lecę.
W miarę ogarnięte. Dobra, echo ogarnięte.
Beta, beta, beta.
Alfę znowu przejmują.
Nie wygrałem, ale nie wywaliło mi to.
Gdzie te ci nada?
Tu chyba tylko bot jest na tej alfie. Tak, nie. Jeszcze coś.
D oczyszczona.
Dobra, alfa czysta.
Ja na betę lecę.
Beta.
Prawa strzela jonówką na alfę.
Fajo Arkiem.
Dawaj, kontestujcie. Barki ktoś tam jest w ogóle.
Beta, beta, beta.
Która ma to?
Bił się jakiś jet na alfę. Picasso.
Betę trzeba odbić. Dzięki.
Spoko.
Krowa padła.
Ercek to jest, Ercek na becie, Ercek na becie, Husk. Fajo.
Trochę już tego.
Kanoniery.
Dobra, kanonierki, dobrze jest.
To kto się teraz respi, bierze medyka z bańką, żeby postawić. Przy kanonierce.
Od B będą się pewnie sypywać.
Dawać kanonierka przy C i tyle.
Dobra.
Dobra, wlazłem. Do teraz... Dlaczego... Czemu oni zmienili nazwę? Czy zmienili ten... Legion?
To.
Nie teraz.
Joda na farmie,
No dobra, nie teraz faktycznie. Kurna, zamiast żołnierz szturmowy, dzięki chłopak.
Idą na Charlie jak coś od spawna. Tym takim podejściem.
No ale po co?
Ja wszedłem.
Aż dasz respa? Dzięki.
Dam respa. To wy jesteście obsranymi jetami, którzy nie dadzą.
No to 50, dosyć dobry wynik.
Dobrze jest.
Ciekawe, że już ludzie z ich teamu piszą GG. <laughs> Ale będzie ciekawie.
501 kefi?
Wiecie jety czy B2?
Jety.
Ta mi grę wywaliło.
No to co, beta. Marsz na Berlin.
Ja robię marsz na mostek, kurwa.
Ej, ja boska prawie wziąłem, <laughs> nie. Przepraszam, ale nie wziąłem, jestem na tym. Jestem jetem. Ercek jest, Ercek na...
Związek Radziecki na Berlin.
A, Picasso dostał. Zajebiście.
Kurde.
Dobra, wejście od A jest czyste.
No idę na mostek, nie? Ja idę farmić kile. <laughs>
Nie set tak koło siebie, bo jedna rakietka i po was.
Ja też.
Nie, Joda na Alfie. Nie ma Jody.
On otworzy drzwi zaraz.
O!
Czubaka mają po prawej, po lewej Tommy.
Tix, daj spawnu.
Jebane. Farmię kile, kurwa.
Ej, co jest? Czemu na becie jest walka o stanowisko?
Rury?
Rury, rury.
Naprawdę ktoś to eksploituje? Wow.
Nie no, przejmuję.
Ale mamy alfa.
Ale alfa przejmuje.
O, na rurach są, na rurach są na alfie.
Nie.
Ale pedały.
Są, są, są.
Przysięgam.
To na rur? O.
Ale beta teraz nie jest. Nawet beta.
Ta, rury są.
A kto tam jest na rurach?
Dobre pytanie.
Nie wiem. A jak tam na rury wejść, tak z ciekawości?
Z mostku jetem.
Nie wiem dokładnie jak, ja nie wiem dokładnie jak, ale beta jest teraz, beta przejmuje.
Czyli patrzcie, kto ma jeta. Może ktoś z Saru.
Ja wiem mniej więcej.
Kaza, Picasso, Fazi.
Jest, mamy to, mamy to.
Dobra, jest.
Nie. Wydaje mi się, że gościu to dwa.
Picasso po krakowsku został zrobiony.
Na maczety?
No.
W ogóle Picasso przed chwilą
Bez beka raz panowie.
Zurek wala, Zurek wala.
Furasa. Znaczy...
Faziego wcześniej też na maczetę rozwaliłem.
Picasso wziął Furasa raz.
<laughs>
Kur...
Zabijcie tego czubaka, on ma 50 HP, no.
Anakin wyszedł, Anakin wyszedł.
Ja farmię kile, czemu wy tak będziecie niszczyć geny, co wy robicie?
Zabiłem.
Wy nie wiecie, jak grać na SAR? Farmimy kile.
Nigdy nie grali.
Na psychikę trzeba zniszczyć im.
Anakin dead.
Azji i tak dalej powie, że to był stream sniping.
Tak, i że bohater carry.
Bo to był.
Team sniping.
Bohater carry.
Nie, Fazi to nazwie stream snipingiem, chociaż nie miał streama.
Kurwa, rakieta jebana.
Wychodzę ze spawna, uwaga, wychodzę ze spawna.
Kurwa, randomy nie robią do rakiety Czemu
Czemu wy geny niszczycie?
Czemu wy geny niszczycie?
nawalasz ten gen?
No wy się nie umiecie walczyć.
No Komak jest na genach.
No czemu geny?
RC-kiem.
Czemu wy geny zniszczyliście?
GG.
No ja pierdzielę, nad fragów nie można było nafarmić.
Komak też ma to. Jestem trzeci.
A
Buja to mi.
czemu tak niszczyliście geny? Nieładnie.
Ładnie to wygląda, bez saru.
No, to teraz dlaczego nie zmienili?